Dzień dobry, Piotrze.
Dzień dobry panu.
Jak się czujesz?
Dobrze.
Dobrze?
Mhm.
Grypa panuje.
No.
Dużo ludzi nie ma.
No, ludzi nie ma, ludzi nie ma.
A ty się trzymasz.
Tak, jakoś się trzymam.
To dobrze, prawda?
No.
Słuchaj, mam pytanie do ciebie. Dosyć trudne. Jesteś gotowy?
Tak jest.
To słuchaj. Jak przeżyć życie, by być szczęśliwym?
Mm. No, chyba szczęśliwy? Dobrze.
Wiesz, co to jest być szczęśliwym?
Em.
Co oznacza szczęście, Piotr?
Ja chcę pan uśmiechać.
Tak.
Ja chcę tak być wesołym być.
To jest według ciebie szczęście, tak?
Tak jest. Tak.
To teraz powiedz mi, jak przeżyć to życie, żeby, żeby być właśnie szczęśliwym? Jak najczęściej. Czyli co trzeba robić?
Ja chcę się się tak, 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 uśmiechać chyba.
No dobrze, dobrze, Piotrku. Czy jak człowiek się uśmiecha, to znaczy, że jest szczęśliwy?
Tak jest.
Tak?
Tak.
I co jest jeszcze taką oznaką szczęścia? Według ciebie.
Ja chcę pan, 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 wesołym, wesołym.
A jak człowiek jest zdrowy, to myślisz, że jest szczęśliwy, czy nie?
Nie.
Jak jest zdrowy, to nie jest szczęśliwy?
Nie.
<laughs> No to zależy, kto co chce od życia.
<laughs> O.
A ty jesteś szczęśliwy?
Tak, jestem.
Dlaczego? Dlaczego uważasz, że jesteś szczęśliwy? Albo że czujesz, że jesteś szczęśliwy?
Bo tam, bo, bo tam mam, bo tam, bo tam, bo ja mam tam, pan, bo tam pan mam, tam, tam, tam mam, no, pan Amerykę mam swoją.
Milenkę.
No.
A Milenka to kto to jest dla ciebie?
Pra, pra dziewczyna.
Aha.
No.
Czyli szczęście to jest też posiadanie kogo?
Tak.
Kogoś bliskiego.
Tak jest, tak, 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 pan bliskiego.
Tak?
No.
Dobrze. A życzysz wszystkim szczęścia czy nieszczęścia?
Tak.
Co, co nam życzysz? Co byś nam życzył?
Żebyśmy byli jacy?
Tak, tak, wesolutki.
Wesolutcy?
Tak.
<laughs> To jest odpowiedź bez wymuszania, nie? <laughs> Dziękuję, Piotr.
Dziękuję panu.
Ciężko było?
Nie.
Trudne pytania?
Nie, dobrze było.
Stresowałeś się?
Nie.
No to dobrze.
<laughs>
Widzę, że